Dzień dobry. Witaj, witam Cię bardzo serdecznie i co mogę powiedzieć? Bardzo, bardzo dużymi krokami zbliżamy się do zakończenia konkursu. Mamy dzisiaj niedzielę, konkurs kończy się we wtorek, więc 2 dni. Szczerze, bardzo, bardzo szybko zleciał ten czas i jutro będę pisał podsumowanie całego konkursu. Miałem zrobić to w piątek, w piątek nie było mnie cały dzień w domu i postanowiłem, że zrobię to w sobotę. A w sobotę zostałem poinformowany przez organizatora, czyli Daniela, że można odpuścić jedno ostatnie podsumowanie, to takie niepełne, w sensie po prostu podsumowanie tygodnia i zamiast tego podsumowania tygodnia zrobić podsumowanie pełne całego konkursu. I co mogę powiedzieć dodatkowo, że jutro prawdopodobnie będzie pierwsza sprzedaż za 9 dolarów bądź 8 funtów. Zależy, z jakiego kraju będzie cała sprzedaż. Mam nadzieję, że będzie to z Anglii, bo funty są nieco droższe. Poza tym napisałem też dzisiaj 10 idei na zarobienie 1000 złotych. Tak dalej piszę te 10 idei i ćwiczę przy tym swój mięsień biznesu. Także lecimy. Punkt pierwszy jest to sprzedaż na Vinted. I o co tu chodzi? W sensie możesz mieć jakieś tam ubrania, w których nie chodzisz. To wiadomo, bierzesz, wystawiasz na Vinted i cyk. Możesz chodzić po jakichś tam sklepach, jakichś wyprzedażach czy coś w tym stylu. Brać to i wystawiać. W ten sposób możesz dojść do tego 1000 złotych. Może zajmie to dosyć długo, patrząc na następny punkt, patrząc względem następnego punktu, ale jest to bardzo łatwe, można tak powiedzieć. I tu od razu przechodzimy do punktu numer 2, czyli projektowanie stron internetowych na WordPressie oczywiście, bo nie chodzi mi tutaj o pisanie na HTML-u i tak dalej. Bardzo łatwo można nauczyć się projektowania, tworzenia takich stron i potem, nie wiem, można się ogłosić na jakichś grupach na Facebooku, na OLX-ie, na, nie wiem, może Pracuj.pl, nie, ale na jakichś takich portalach można się poogłaszać i w zależności od typu strony, jaki się robi, czyli czy jest to po prostu wizytówka, blog, sklep, to Od kilku do kilkunastu takich stron trzeba wykonać, aby ten 1000 zarobić, czyli szczerze całkiem, całkiem szybko. Punkt trzeci jest to tworzenie grafik w Canvie, czyli wiadomo, teraz idziesz, uczysz się, jak działa Canva, co tam możesz zrobić, jakieś wizytówki, logo, nie logo, grafiki do social media i znowu ogłaszasz się gdzieś, jakieś grupy na Facebooku, czy cokolwiek z tym związanego i znowu po pewnym czasie do tego 1000 złotych dochodzisz. Punkt czwarty, piąty jest to kolejno dropshipping na marketplace'ach, czyli takich stronach jak Allegro, Facebook Marketplace czy OLX oraz punkt piąty to dropshipping, ale na własny sklep. Nie zrobiłem tego w jednym punkcie, bo notabene są to dwie oddzielne strategie sprzedażowe i sprzedaż w jednym, jak i w drugim miejscu bardzo się od siebie różni. Punkt szósty jest to po prostu handel, czyli sprzedaż czegoś drożej. To takie najprostsze sformułowanie. Bardziej mam na myśli tutaj coś takiego, że nie wiem, interesujesz się jakąś tam dziedziną, powiedzmy elektronika, albo bardziej zakres taki zawężony, czyli laptopy. I wiesz, że jakiś tam laptop normalnie cena rynkowa to jest 1900 zł, a znalazłeś właśnie ofertę za 900 zł. I bierzesz, zamawiasz i wystawiasz go za te 1900. No i już jesteś 1000 zł do przodu. Jest to bardzo, bardzo proste, jeżeli naprawdę interesuje się jakąś dziedziną, bo wtedy można trafić na fajne okazje i na tych okazjach bardzo, bardzo fajnie zarobić. Punkt siódmy jest to pomoc domowa, czyli jakieś tam, nie wiem, koszenie trawy, teraz, nie wiem, grabienie liści, odśnieżanie, czy coś w tym stylu. Jest to taka rzecz, od której bardzo często się zaczyna zarabianie tak naprawdę w młodym wieku, ale może się odpłacić, jeżeli się pomyśli <laughs> bardziej strategicznie. Czyli nie wiem, idzie się do kogoś, do jakiegoś sąsiada, wyprowadza się psa, no to po jakimś czasie, nie wiem, może w sklepie zobaczy się jakąś promocję na karmę, nie? No i kupujesz jakieś 2-3 worki tej karmy o 50% taniej i mówisz dla sąsiada, że no masz taką karmę za taką i taką cenę, może poza samym wyprowadzeniem tego psa, może zechciałby jeszcze kupić karmę, bo czytał, że Jest, w sensie czytałem, że jest to bardzo dobra karma dla tego psa, nie? I wtedy sąsiad mówi, że tak, bardzo dobra, o no to jak tak, no to chętnie wezmę. I nie dość, że zarabiasz ileś tam za usługę, jaką wykonujesz, czyli wyprowadzenie psa, to jeszcze możesz sprzedać karmę 100% drożej, niż ją kupiłeś, bądź nawet jeszcze drożej, typu 120-130%. I to jest to myślenie nieszablonowe, które pozwala na zarobienie więcej. Taki upselling można by rzec. Punkt ósmy jest to po prostu zatrudnienie u kogoś. Czyli wiadomo, jeżeli jest okres wakacyjny, to możesz pójść i zatrudnić się jako, nie wiem, kelner, kelnerka, bądź w jakiejś tam restauracji na kuchni i pracować jako, nie wiem, dorywczo, bądź na pełen etat. Kwestia jest taka, żeby po prostu pójść do tej pracy. Tak, to jest tak czy inaczej najstabilniejszy sposób i sposób najprostszy, jeżeli chodzi o zarobienie pierwszych pieniędzy. Punkt dziewiąty jest to prowadzenie social mediów, czyli znowu uczysz się, co robić, jak robić, kiedy wstawiać posty, jakie wstawiać posty, jak to ma wyglądać, w jakich godzinach i tego typu rzeczy. Uczysz się tego, bierzesz jakieś 3, 4, 5 losowych profili na warsztat za darmo, żeby robić sobie portfolio i później już szukasz klientów na to, aby prowadzić im social media. No i wtedy ten szósty, siódmy, ósmy klient ci za to zapłaci i też do tego 1000 możesz dojść. I punkt dziesiąty, ostatni, jest to tworzenie filmów dla twórców na TikToka bądź Instagrama, w sensie tych reelsów. Jeżeli, nie wiem, jest ktoś, kto prowadzi vloga, tak? Mówi na jakiś ciekawy temat, prowadzi też social media, to możesz rozważyć, aby ten film wziąć i pociąć go na mniejsze części, takie 30-40 sekundowe. Opakować to w ładną stylistykę i wrzucać mu, albo po prostu mu wysyłać, on sobie sam będzie wrzucał na swoje social media. I też za to można fajnie zarobić. Także wynik na dzisiaj to 10 pompek, zaskakująco niski jest ten wynik, ale nie jest to dzisiaj dla mnie dzień do pompek przez ogólne zmęczenie organizmu i jutro może nadrobimy, ale też zobaczę, bo będzie jutro siłownia, więc też może być ciężko, ale na dzisiaj z mojej strony to tyle i do zobaczenia jak zwykle jutro. Cześć.